Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest realme GT8 Pro, o którym już sobie rozmawiałem, nagrałem recenzję, nagrałem jeszcze shorta, trochę sobie o nim pogadałem, ale pogadajmy dzisiaj o tym. I nie będę tutaj mówił o aparatach, nie taki jest mój cel, ale chcę Wam coś pokazać, co już też wrzuciłem pewnie osobno, ale tutaj chciałbym sobie pogadać o tym. Cyk! Czekaj, nie zadziałało. Cyk! I tu pewnie nie oglądacie teraz mojej pięknej twarzy, tylko oglądacie, jak rozkręcam sobie tą osłonę na obiektyw, przykręcam drugą. Szkoda, że ta druga, którą dostałem, nie jest w niebieskiej wersji, tylko srebrnej, więc to wtedy się trochę kłóci, ale nie czepiajmy się szczegółów. I tak, smartfon omówiłem, bardzo dobry smartfon, ale jakby mamy takie czasy, że producenci chcą się czymś wyróżnić, że warto pokazać, że słuchaj, my mamy coś. Są cienkie smartfony, jesteśmy ciency. Mamy ogromne baterie, początek spoko, ale teraz dużo smartfonów ma już 6, 6,5, 7 tysięcy, więc to nie jest już taki wyróżnik, wyróżnik. Więc dali coś takiego. Możecie sobie odkręcić to, jak widzicie, możecie sobie wymienić, możecie zostawić bez tego i macie taki robot-like, albo przykręcić macie kwadratowe. I szczerze, powiem uczciwie, nie wiem, bo moją zagwozdką jest to, co z etui. Jak kupujecie tą kwadratową nakładkę, dostajecie dodatkowe etui od realme z kwadratowym wycięciem. Ale jak ja będę chciał sobie kupić etui inne, to dostanę takie okrągłe, czy dostanę takie kwadratowe? A jak będę chciał chodzić bez tego, to czy dostanę specjalne etui? Problemy pierwszego świata posiadaczy realme. Mimo tego doceniam, że realme wrzuciło taki smaczek, który ich zapewne nie kosztował nie wiadomo ile, jeśli chodzi o wymyślenie, a możemy mieć trzy osoby, mogą mieć to samo realme i mieć inny obiektyw, inną osłonę obiektywów, przepraszam. Fajny bajer. Fajny bajer, tak przynajmniej mi się wydaje. A Wy co sądzicie? Spoko bajer, czy jakby bez sensu? Dajcie znać. Pozdro.